Na apel mieszkańców przyjechaliśmy do miejscowości Mrzezino. Duża tafla lodu, która utrudnia wejście mieszkańcom na teren dworca P K P Mrzezino.
Pan co, jak ja tu poszłam, to ja tak poszłam. O, tak ja poszłam. Y, bo, ale już teraz jest trochę gorzej, bo jeszcze trochę było tego piachu.
Mhm.
A, ale tu jest paskudnie ta woda i...
Panie sołtysie, na terenie waszej miejscowości są problemy z dojściem na peron.
Są, są i to bardzo duże, jak widzimy za moimi plecami. Jezioro, które przez cały rok istnieje na tym terenie, zamarzło i parę dni temu mieliśmy poważny wypadek. Dziewczynka, idąc na pociąg, przewróciła się. Leży w Wejherowie w szpitalu już od trzech dni, ma wstrząs mózgu. Mimo mych interwencji w P K P P L K, które było inwestorem w rewitalizację linii kolejowej z Gdyni do Helu, jak widzimy, sprawa ta nie została uporządkowana. Z moich rozmów i maili, które pisałem w październiku, P K P P L K zobowiązało się do uprzątnięcia tego, uporządkowania tego terenu. Chcieli wkopać studnię chłonną, aby cały nadmiar wody, który się tutaj osadza na tym terenie, wypuścić do rowu P K P. Jak widzimy, jest styczeń, nie zostało to jeszcze zrobione, jezioro zamarzło i tylko nastręcza problemów naszym mieszkańcom. W okresie jesiennym nie idzie tutaj przejść o suchych butach, każdy w błocie idzie na pociąg, tak dojeżdża do pracy. W okresie zimowym woda zamarza i stwarza niebezpieczeństwo dla naszych mieszkańców. Jest to bardzo poważny problem.
Tutejszy sołtys tej miejscowości walczy z tym problemem od dłuższego czasu, a mieszkańcy muszą na tym bardzo cierpieć. Jak widzimy, jest to bardzo niebezpieczne. Z miejscowości Mrzezino dla dwadzieścia cztery Kaszuby Piotr Kropidłowski.